Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm, a widzimy się przy akwarium. Dlaczego? Dlatego, że mamy pierwszy poród, pierwsze małe w akwarium. No jestem mega zadowolony, ale powiem wam, że trochę nie jestem zadowolony z tego, że nie było mnie 2 dni. Co ja gadam? Dzień mi nie było. Nie było mnie dzień, ale ogólnie przez no, koniec dnia i teraz ten początek, czyli dobę mnie nie było, o tak. I moi drodzy, tutaj przy karmieniu nakarmiłem rybki i patrzę i tam gdzieś zauważyłem, no ale teraz to już kurde ciężko będzie. Zauważyłem małą rybkę, ale no teraz to jej chyba nie znajdę, no taka malutka. I wiecie, i zauważyłem i mówię, o kurde. I wiemy też to raczej, że są to małe od tej rybki. Ona teraz siedziała tutaj, ona w ogóle taka wolna teraz się zrobiła. Także moi drodzy, o, od tej rybki, ona ogólnie nie wygląda, wygląda już nawet jakby była po już wszystkim, taka wygląda w sumie nawet taka mała. Ale moi drodzy, no nie wiem, widziałem malutką rybkę, widziałem ją tylko jedną, raczej mi się nie pomyliło, powiem wam szczerze. No i jest ta rybka i ona tak w kątach teraz siedzi, nie wiem czy ona rodzi, czy będzie rodzić, czy już urodziła. Ale moi drodzy, przekładamy ją chyba w to, tak to się chyba powinno zrobić. Tylko czekajcie, czy ja to dam radę tu zrobić w ogóle? Bo musiał zdjąć pokrywę, albo ją tutaj... Okej, czekajcie. Dobra, pokażę wam to wszystko. No i zapraszam was do oglądania, bo trzeba wyłowić tamtą rybkę, przenieść ją tam i zobaczymy, czy coś uda nam się. Daję was standardowo chyba tutaj do szafy. Czekajcie. O, chyba tak będzie dobrze. Dobra, robimy. Sobie podniesiemy tą całą pokrywę i sobie to damy chyba z tej strony, dalej od filtra. Dobra, czekajcie, żeby tu się wszystko nam dobrze zadziało. Dobra, chyba nic nie spadnie. Kwiateczki tutaj na bok, na bok, kwiateczki na bok. Dobra. No i moi drodzy, dobra. Mamy. Dobra, chyba jest ok, także zapraszam was, wyławiamy rybkę. No i chyba ją przenosimy, tak mi się wydaje, co? Tak by było najlepiej. Witam was tutaj oczywiście w kurniku i moi drodzy, już powoli trzeba kończyć, bo...
Moi drodzy, dzisiejszy film będzie się przeplatał pomiędzy rybkami i porodem, a budowaniem nowego silosa, także nie zdziwcie się, jak raz będzie to, drugi raz to i tak w kółko. Zapraszam do oglądania i napiszcie w komentarzu, czy taka forma jest interesująca i oczywiście pamiętajcie, łapa w górę.
Kury zamówione i kurnik czeka, a w zasadzie kury czekają, żeby tu wejść. No No tak to wygląda, no moi drodzy. Kupiłem deseczki i zastanawiać się, no takie krótkie trochę. Tak, moi drodzy, krótkie kupiłem, bo krótkie są mi potrzebne. Tutaj, ale zastanawiam się, czy na pewno starczą. Miejmy nadzieję, że tak, bo kurczę, jak zabraknie trochę, no to co? No to trudno. Dobra, moi drodzy, mamy deski. One są trochę inne, trochę dziwne, nie wiem, powinny pasować, ale jest ich tutaj 6 sztuk i moi drodzy, bez sensu nie kupowałem więcej. Trochę będą się różnić zapewne wzorem, ale no trudno. Są 120, czyli w sumie tyle, ile tu powinno chyba być. Czekajcie, czy tu mam miarę? Tu miary nie mam. Czekajcie, tu mam miarę, tu mam miarę. Dobra, zobaczymy, bo aż jestem ciekawy, czy tu będzie jakaś docinka, czy w ogóle bez docinki. No zobaczymy, jestem bardzo tego ciekawy. No i moi drodzy, ajajaj, trochę brakuje. No i co teraz? 2,5 cm brakuje, moi drodzy. No trudno się mówi, no zobaczymy, pokminimy, wymyślimy coś, no. Tyle wam powiem. Także zobaczymy, może tu jest... Tu wydaje, wiecie co, mi się skosem polecimy i tu taki lekki skosik i tutaj fajnie to zrobimy, wykończymy, będzie dobrze. Także moi drodzy, działamy, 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 robimy i moi drodzy, jest robota. Na dzisiaj kończymy te deski, przykręcamy, robimy burty, tutaj zamkniemy wszystko, zrobimy już ten worek, może wytniemy, zrobimy coś z tej rury, bo właśnie a propos rury, kupiłem rurę i w tym, moi drodzy, będą takie otwory i w tym kury będą jeść. Tu mamy dwie zatyczki na tą rurę, chociaż zapytacie czemu dwie, bo będziemy tam myśleć jeszcze. Teraz wam nie mówię, powiem wam później, jak to będzie wyglądać. Dwie zatyczki i co jeszcze kupiłem, powiedzcie mi. No coś jeszcze kupiłem, no nie, chyba wszystko. Także będziemy myśleć, tu jeszcze jakąś jeszcze, wiecie, zasłonkę będzie trzeba wymyśleć. No także jest roboty, moi drodzy, działamy i widzimy się za chwileczkę. No wygląda to tak, to wszystko. No i moi drodzy, gdzie jest ta rybka teraz? Ona gdzieś się chowa jakby i kurczę, no... Czekajcie, najpierw weźmiemy sobie, gdzie mamy te siteczko. Tutaj mamy sitko, okej. Wywalimy wszystko, co w nim tutaj jest takiego niepotrzebnego. Bierzemy, otwieramy. Filtr sobie wyłączyłem dla spokoju. Okej, i czekajcie, no ta rybka gdzieś się tu kurczę ukrywa. Ona gdzieś się ukrywa. A, tu jest u góry, dobra. Także nam nawet ułatwi zadanie, patrzcie. No dalej, dalej, rybka. Chodź tu do nas. Chodź tu do nas, chodź. Okej. No czekajcie, bo teraz ją bardzo ciężko złapać. Ona tutaj jest. I tu właśnie tego małego widziałem. No kurde, że ja go nie widzę już. O, jest, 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 tam za filtrem się chowa, moi drodzy. Czekajcie, no tam. Tam, tu pod tym, kurde, no widzę go. Spróbuję go złapać niedługo i przenieść go tam. Miejmy nadzieję, że, moi drodzy, ona dopiero zaczyna. Dobra, mamy ją.
No, ojej, no patrzcie. No nie jestem jednak w tym dobry. Dobra, tu może ją spróbujemy dorwać. Dobra, mamy. Aj, uciekła nam, no kurde. Jaki jestem słaby w to. Ja. Ją tylko tu narażam na stres, a nawet złapać jej nie potrafię. Kurde. O, widzimy ją tam. No kurczę, jak ją się ciężko łapie, moi drodzy. Kurde. No dalej. Pomóżcie mi. Okej, jak to ta pani robiła przy tym? Przy szybie. Przy szybie, okej. Mamy ją, moi drodzy, przy szybie, przy szybie. Dobra, przy szybie, przy szybie. Okej. No, kurde. Czekajcie, bo mi tu... Dobra. I moi drodzy. Dobra, i mamy, moi drodzy, rybkę. Dobra, i przenosimy ją tutaj ładnie. Dalej, dalej. Wyłazimy. No, także... O, tutaj nie widzicie. Ojej, tutaj. No. Rybka. Dalej, dalej. O, dobra, moi drodzy, udało się. Rybka już jest, tylko... Dobra, to wyjęte. I moi drodzy, jeszcze akcję mamy, żeby złapać tamtego małego, ale jak na razie skupmy się na niej. Moi drodzy, mamy ją tutaj. Kwiatek, czy zostawić jej kwiatka? Nie, bez sensu, nie potrzebuję go. No i co, miejmy nadzieję, że tu jej będzie lepiej i że zobaczymy jeszcze jakieś małe, bo powiem wam, że jak na razie... O, czekajcie, widzicie go chyba. Czekajcie, zaraz się widzimy, odbiorę telefon. No dobrze, moi drodzy, także tutaj ściankę już mamy, widzicie, do samej góry ładnie pociągnięta, tak to wygląda, różne kolory, to i tak będzie pomalowane. Tutaj również ściankę mamy do samej góry i moi drodzy, wszystko pomalujemy, ale teraz jestem na etapie, no w sumie to już skończone jest, patrzcie, widzicie, jaki duży zbiornik, zero tutaj przejścia żadnego. Teraz, moi drodzy, jestem na etapie wywiercania takim dużym wiertłem dziur i następnie w to będziemy wycinać ten otwór na tą rurę i z tej rury będzie rozprowadzenie do pozostałych rur, także tak to wygląda, męczymy się. No i wchodzę tutaj, co? Wchodzimy.
No dobrze, moi drodzy, także dziura wywiercona i wycięta. I teraz pytanie, czy jest wszystko ok. No i wyszło. Pięknie, mamy dziurę, widzicie, nawet tu gdzieniegdzie są takie trzy dychy. Jedna, druga, trzecia. Także myślę, że będzie to trzymać wszystko. Dziurka jest i teraz patrzymy, czekajcie, gdzie my tu mamy. Czy to wszystko pasuje? To jest szersze i tak, ale pasuje. No, także super to wszystko wychodzi. Lecimy dalej, moi drodzy. I już wam tłumaczę, co i jak tutaj wszystko będzie. No dobra, moi drodzy, także no muszę wam go pokazać, kurczę, czy jest jeden. Ja widzę jednego. O, no widzę jednego, czekajcie, no. O, no nie, wy go nie widzicie. Czekajcie, o, widzicie, widzicie, moi drodzy, tak. Widzicie go. To jest to właśnie. To jest to, moi drodzy, no zobaczyliście, także cieszę się, że wam to pokazałem. I moi drodzy, no jestem ciekawy, kurczę, czy coś więcej jest, może to pod tą ciuchcią coś jest, czekajcie, no aż włożę rękę, ją przesunę. Może coś z niej tam wypłynie. Chyba nic. Chyba nic, moi drodzy, także no miejmy nadzieję, że to dopiero początki i że udało mi się na sam początek zadziałać. Kurde, no fajnie by było, ale no ona już nie wygląda, jakby miała coś jeszcze tam z siebie wydobyć, ale to różnie bywa, mogę nie wiedzieć, no zapewne nie wiem. No i moi drodzy, tylko teraz chciałbym chociaż tego jednego, wiecie, żeby jednego tam mieć, jakoś go wydostać stamtąd. Dobra, moi drodzy, ja tu przeprowadzam akcję, spróbuję to jak najlepiej zrobić i w ogóle postarać się to zrobić. I widzimy się za chwileczkę. Niestety, tutaj silos powoli zrobiony, bo jak widzicie, zrobiłem coś takiego, ale próba ziarna wsypana i moi drodzy, patrzcie, ojej, spadła mi ta płyta OSB. Próba ziarna i patrzcie, gdzie jest ziarno. W jednej dziurce, w drugiej już go nie ma, a w tej to już nawet nie wspomnę. I moi drodzy, patrzcie, no jakby to ziarno tak, tak marnie tu idzie. I stwierdziłem, że ten pomysł z rurą nie jest dobry, jeszcze jak to na dwie rury by szło i w ogóle tu nie dociera, nie działa to. No trochę zwaliłem to, ale moi drodzy, znalazłem szybkie zastępstwo na to wszystko. Tu kowcia z nami jest, patrzcie. Ty kowcia. I moi drodzy, po prostu będzie podłożone karmidło, do karmidła będzie wsypane i drugie karmidło będzie też zasilane tym, tylko od tego będzie rurka odbiegać i patrzcie, do karmidła już będzie bezproblemowo szło Więc tak to robimy. No dobrze, moi drodzy, powolutku, powolutku. Jest godzina 21 chyba 30, nie wiem, jak robię to po prostu robię. No i moi drodzy, przyszło na obijanie już tego, także fajnie to wychodzi, ładnie to jest grube, będziemy to ładnie naciągać, nie za bardzo, wiadomo, żeby to też mogło się uleżeć. No i moi drodzy, tak to wygląda. Tu najpierw robimy dół, później zrobimy ścianki, bo jak wiemy, no ścianki z nich zachodzą na dół. Także mamy jedną ściankę, drugą, trzecią do zrobienia i mamy taki kurczę silos, że no nie macie pojęcia. Ale dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, moi drodzy, że zrobiłem tutaj w końcu karmidło. Tak to wyszło, wyciąłem, wszystko fajnie, pykło, także moi drodzy, karmidło będzie jedno tutaj i na przykład drugie może być, nie wiem, tutaj, tam może być nawet pod spodem, może być tam, o, także kurki będą sobie wchodzić pod to, żeby jeść. Także wyszło to fajnie, jak na razie jedno już jest podłączone, działać działa, mogę wam to później zaprezentować. Jak na razie mówię, obijam ten dół, chcę się skupić na tym, obić wszystko i później wam zaprezentować, dziurkę się tam wytnie i będzie elegancko wszystko chodziło. No cieszę się bardzo, bo kurczę, trochę to wymagało czasu. Jeżeli oczywiście dzisiaj mi się nawet uda, to chciałbym to pomalować, ale nie sądzę, bo to już ta godzina, to wiecie, ale chciałem w sumie, żeby to mi schło, ale dobra, na razie kurnik będzie zamknięty jeszcze, bo kur jeszcze nowych nie będzie, także może sobie to ładnie wysychać. No tutaj co? Tutaj jest siatka przystawiona do tego, kury mają na razie drugie karmidło, ale przez to też myślę dadzą radę jeść, bo tam widzicie przez te przęsła dadzą radę główki wsadzać, wyszło fajnie. Z resztek dużo, dużo na to nie wydałem. No bez sensu, że wydałem na tą rurę 30 zł, bo ta rura 2 metry 30 zł. Zatyczki dwie poszły na marne, no w sumie jedna nie. Ale no, tak to wyszło. No szkoda, szkoda, że nie przemyślałem, ale no widzicie, człowiek chce dobrze, chce lepiej, chce inaczej, a tu i tak zrobi się tak po staremu dobrze i będzie też grało. No dobra, moi drodzy, także ja nabijam tutaj, tutaj jeszcze będzie ładniej, na razie wstępnie, tak tylko i widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, także może pochwalę się wam, jak to wyszło. Także tak to wygląda, moi drodzy, wszędzie obicia, jestem ciekawy strasznie, ile tu wejdzie tego ziarenka. Tam już dziurka jest, jak widzicie, zlatuje, pięknie wszystko działa. Tutaj idzie do tego karmidła, a tutaj stąd kurki jedzą. Czekajcie, może pokażę wam bardziej tu głębiej. O, tak to wygląda. Tutaj leci, a kurki tutaj, moi drodzy, jedzą. O, widzicie, tak to wygląda. No wszystko się trzyma, ale <laughs> jeszcze nie ma ziarna, także nie ma co mówić. Ja tu powoli sprzątam, ogarniam, chcę zjeść, bo naprawdę idę. Jestem głodny, ale moi drodzy, no chciałem to dokończyć już na dzisiaj, także wszystko gotowe. Tutaj jeszcze takie, wiecie, wizualne rzeczy, poprawki, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także tak to wygląda, widzicie, fajnie. Wszystko jest pięknie, te sznureczki teraz trzeba Wyciągać ten syf cały tutaj, żeby to nie weszło tam w karmidło i kury się tego nie najadły. Dobra, także moi drodzy, wygląda to pięknie i oczywiście, nie wiem, w tym odcinku to zrobimy, ale jeszcze nie kończę z wami i jutro widzimy się z kolei, wy za chwileczkę, na napełnianiu tego zbiornika. Chociaż nie wiem, czy jutro to nagram, bo nie mam w sumie tyle paszy i pszenicy, ale trzeba będzie to wykminić, może nie w tym materiale, ale widzimy się w każdym razie jutro, będziemy działać dalej, zobaczymy za dnia trochę bardziej i moi drodzy, dziękuję wam i widzimy się za chwileczkę. Moi drodzy, przyszedłem i wyobraźcie sobie, że rybka, która rodziła tego maluszka, wsadziłem ją tutaj i przychodzę, a ona nie żyje. I nie wiem, czy jest to... I chyba nic nawet nie urodziła. Nawet nic tu nie widzę chyba. Także moi drodzy, będę musiał ją wziąć, ale zastanawiam się, czy jest to spowodowane tym, że tym całym, wiecie, czy może źle przeszła ten cały poród, czy jak, ale nie wiem, czy jakby taka rybka może to źle przejść. Jakbyście mogli dać mi znać, bo no niepokoję się trochę, czy coś jest nie tak, czy coś źle robię. Jeżeli chodzi o te rybki, te one całkiem fajnie wyglądają, ruchliwe i tak dalej. I nic nie wskazuje na to, żeby jakoś źle się czuły. Jedynie co, to tą bym najbardziej powiedział, że... Ale no czy tak, czy jest źle? Nie, chyba nie. Ale moi drodzy, zastanawiam się, gdzie jest ten maluszek, bo też go nie mogę znaleźć. Tam go już chyba nie ma. Także też nie wiem w sumie, czy się jeden urodził, czy kilka, czy zjadły je te glonojadki na dole, czy może inne rybki, wiecie, to jest takie gdybać można i gdybać cały czas. Ale najbardziej mi szkoda tamtej rybki, bo jednak, nie wiem, ja ją tak strasznie lubiłem. Tą złotą, jakoś tak też wyjątkowo. No jak widzicie, tak to się skończyło. Także widzicie, w jednym odcinku jedna rybka dostała nowe życie, a jedna niestety straciła. Także no bywa i tak, no kurczę. Szkoda. Szkoda, także moi drodzy, jak coś będzie się działo, zauważę tamtą urodzoną rybkę czy coś, to oczywiście dam wam znać. Też jest opcja, że przez ten filtr mogły, wiecie, zostać jakby, wiecie, wciągnięte, bo to takie małe, małe rybeczki. Czy tu coś leci? Nie. No nie wiadomo. Także niestety taki pierwszy poród nieudany. Trudno. Idziemy dalej, próbujemy i robię co w mojej mocy.